Poeta.
Pan poeta.
Pan poeta.
<laughs> Nie no, no już teraz bez pan.
Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony DominikBos, a to jest podcast Max dziesięć minut, ponieważ dzisiaj w ciągu dziesięciu minut porozmawiamy bez cukru z szanownym panem Cosmoderną.
Dzień dobry, ja myślę, że ta kurtuazja jest zbędna i możemy przejść na ty, dlatego zaproponuję może Bruderschafta.
A ja bardzo chętnie skorzystam z takiego bruderschafta.
Dobrze, to będzie już trwało dłużej niż dziesięć minut wtedy. Słuchaj. Marcin.
Dominik.
No miło mi.
Marcinie, z tego co rozumiem, zajmujesz się fotografią, a także masz naprawdę sporą wiedzę o tym, jak podróżować po Polsce. Zapytam cię jeszcze też, czy nie tylko po Polsce, ale to później, ale wiesz, jak podróżować, żeby znaleźć miejsca nieoczywiste, tak?
Tak, to odpowiem najpierw na to pytanie, które zadasz mi później, <laughs> czyli że nie tylko po Polsce.
Dobra.
Jak już nauczysz się podróżować po Polsce, to myślę, że już możesz podróżować wszędzie. I to już nieraz zweryfikowałem. Ale tak, ja jeżdżę głównie po naszym kraju i w poszukiwaniu miejsc nieoczywistych, takich, które są atrakcyjne pod względem architektonicznym, które mogę efektownie sfotografować, bo też, no właśnie, moim głównym zajęciem jest fotografia. I są to faktycznie miejsca nieoczywiste, myślę, że stosunkowo niszowe, a za pośrednictwem swojego profilu staram się je pokazać szerszej publiczności.
A jak znajdujesz te miejsca?
<laughs> Tak naprawdę to wiedzie mnie moja wrodzona ciekawość. Zawsze lubiłem e, przeglądać mapę, a mapa jest naprawdę bardzo bogatym źródłem wiedzy i można z niej wiele wyczytać. Także mapa online jest moim przewodnikiem. Ja po prostu śledzę ją, przeglądam, szukam nieoczywistych kształtów, miejsc, jakich daleko od głównych dróg i tam znajduję te miejsca, w których później jeżdżę.
To jest bardzo ciekawe podejście, bo z reguły jak ludzie podróżują, to korzystają z jakichś gotowych przewodników, z pracy tak naprawdę kogoś innego, a ty, można powiedzieć, researchujesz, jak podróżować.
Mhm. Tak, zdecydowanie, bo wiesz, ten taki sposób podróżowania, jaki my znamy teraz, albo sama instytucja przewodnika, to powstała w dziewiętnastym wieku, na samym początku. Utworzył się taki kanon tego, co warto obejrzeć. I ten kanon z nami wciąż jest, czyli jakieś muzea, kościoły, stare miasta i tak dalej. No i to była rzecz, która interesowała ludzi przed dwustu laty. Mam wrażenie, że trochę się to już zde- zdeaktualizowało, dlatego jak biorę do ręki taki klasyczny przewodnik, to ja już tam nie znajduję rzeczy, które mnie interesują. To jest dla mnie takie skamieniałe już mocno. Dlatego jakby ufam bardziej swojej intuicji, a że właśnie w internecie mamy gigantyczny zasób wiedzy, tam jest wszystko, tylko trzeba potrafić to znaleźć.
To musisz być w takim razie takim poszukiwaczem przygód, dlatego że zakładam, że za każdym razem liczysz się z tym, że nie spotkasz na miejscu żadnej infrastruktury, która pozwoliłaby ci komfortowo zjeść, wyspać się w razie dłuższej podróży, tylko sam to pewnie organizujesz, prawda?
Teraz jest tyle narzędzi do, samo, do, do takiego samodzielnego funkcjonowania w świecie, że w zasadzie y, nie ma za bardzo opcji na to, że, że sobie nie dasz rady. Ale lubię się zaskakiwać tym, co znajduję na miejscu. Nie chcę y, jechać w miejsca właśnie już znane, które się wielokrotnie przewijały przez internet, tylko największą radość sprawia mi to, jak znajdę nawet coś niespektakularnego. Niech to będzie, bo jakby głównym y, motorem y, moim napędowym jest poszukiwanie dawnych ośrodków wczasowych, tych powstałych w czasach P R L. To nawet jeśli znajdę na miejscu jakiś jeden interesujący budynek, starą stołówkę, salę telewizyjną, która już nie działa od trzydziestu lat i ona nie jest super efektowna, ale sam fakt, że jej nigdzie wcześniej nie widziałem i, i, i że to miejsce jest takie zupełnie poza czasem, jest dla mnie już wartością samą w sobie.
Jak w takich miejscach, patrząc na nie, odnajdujesz piękno, coś, co idealnie się skomponuje w fotografii? Bo jednak często patrzysz na kompletne ruiny.
To jest właśnie zadanie twórców, takie mam wrażenie, wyjdę najpierw od ogółu, żeby z rzeczywistości, która nas otacza, wycinać wąskie jej fragmenty, które naszym zdaniem mają, przedstawiają sobą największą wartość. I to nieważne, czy to będzie właśnie gigantyczna pula dźwięków, z której ktoś stworzy jakąś melodię, czy to będzie, tak jak w moim przypadku, fotografia, kiedy ja stojąc przed budynkiem, no mógłbym zrobić jedno takie bardzo ogólne, panoramiczne zdjęcie, które przedstawia wszystko, ale moim zadaniem jest to, żeby tak tą rzeczywistość wykroić i sprowadzić do kadru, no żeby ona odzwierciedlała właśnie tą moją wrażliwość, czy, czy to, na, na czym mi zależy i żebym no właśnie za tego pośrednictwem mógł swoich odbiorców jakiś zainteresować właśnie tym, czym się zajmuję. Także to już jest właśnie rola nas, twórców, artystów, żeby wykrawać rzeczywistość.
Myślisz, że fotograf widzi po prostu troszkę inaczej? To znaczy idziesz tą samą ulicą, którą idę ja i ty dostrzeżesz w niej inne rzeczy?
Te postrzegania różnią się również w ramach, wiesz, samych fotografów i pewnie każdy z nas ma jakieś, wiesz, wyczulenie na inne punkty, prawda?
Ale wydaje mi się, że jednak fotografowie mają taką większą wrażliwość po prostu na piękno.
Zapewne tak jest. No. Jest to prawdopodobnie jakiś właśnie ten wycinek, jeden ze zmysłów, który mamy, no już będę używał liczby mnogiej, bardziej wyostrzony, ale to, to patrzenie w odpowiedni sposób to też jest jeden z elementów, który możesz sobie wyćwiczyć. Obcując właśnie z filmami, z, oglądając obrazy, przeglądając też zdjęcia innych, powoli ci się to wszystko zaczyna składać w głowie, a jak jeszcze dołożysz do tego ćwiczenia i jakieś, jakąś praktykę, to efekt będzie taki, że zamiast myśleć o, wiesz, niebieskich migdałach, to będziesz, wiesz, będziesz myślał o architekturze i tego ci życzę właśnie.
Myślę o architekturze na przykład.
No.
Słuchaj, czy ty się zajmujesz tylko i wyłącznie fotografią architektury, czy miałeś też inne epizody albo dalej masz?
Ja miałem wiele epizodów, ale opowiem tylko o y, tym, że jeszcze napisałem książkę i piszę teksty, które są teraz formą publicystyki, a kiedyś były tekstami orbitującymi wokół abstrakcyjnych form raczej, bo stwierdziłem, że fotografia to jest jedno, to, to jedno jest niewystarczające i warto fotografię wzbogacić opisem, czy to danego miejsca, czy emocji stojącej za fotografowanym obiektem, czy też wspomnieniem samego tego czasu, w którym byłem, tworząc właśnie te kadry. I myślę, że fajnie jest działać możliwie wielotorowo, prawda? Żeby dawać upust swojej potrzebie twórczej w możliwie wielu aspektach życia. Także ja poza fotografią robię też, znaczy piszę też teksty i właśnie jestem na etapie komponowania, <laughs> chociaż komponowanie to jest złe słowo, ale ładnie brzmi, więc niech zostanie, komponowania drugiej książki.
Ja na przykład chciałbym ciebie zapytać, troszkę wracając do tego, o czym mówiliśmy na początku, jak osoba bez żadnego doświadczenia, bez takiej odwagi mogłaby postawić taki pierwszy mały kroczek, żeby troszkę jednak odkryć coś, co jest być może tuż za rogiem. Jak zacząć podróżować nawet na, w tej skali lokalnej?
Mam wrażenie, że ja w sobie miałem taką potrzebę sprawdzenia tego, co jest za rogiem od zawsze. On to na pewno zostało wykształcone pewnie przez moje środowisko, w jakim dorastałem. Po prostu byłem stymulowany do, do bycia ciekawskim. Dlatego jak sobie myślę o tym, jak zacząć, to ja bym powiedział po prostu wyjdź z domu, prawda? I idź.
Dotknij trawy.
Dotknij trawy. Dla mnie to, to w ogóle nie przedstawia żadnego problemu, prawda? Ja myślę, że tutaj nie trzeba mieć żadnych narzędzi, tylko trzeba zdobyć w sobie to przeświadczenie, że, że warto coś takiego zrobić. Więc myślę, że mając w sobie jakąś właśnie ciekawość albo, albo jakiś taki drive, można po prostu, trzeba, trzeba za nim pójść. No. Brzmi to <laughs> niemalże coachingowo i tak trochę naiwnie, ale ja to zweryfikowałem na swoim przykładzie.
Ale jest od życia, tak?
Nie gwarantuję, że to się uda w przypadku innych osób, ale...
Próbować można.
Ale myślę, że warto spróbować.
Może poproszę cię po prostu jeszcze o to, żeby tak podsumowując naszą rozmowę, jako ciekawostkę rzucić najbardziej zaskakującą rzecz, jaką znalazłeś, kompletnie niczego się nie spodziewając.
To właśnie podróżując palcem po mapie znalazłem jakiś nietypowy kształt niedaleko jeziora na Opolszczyźnie. Na miejscu się okazało, że to jest jakiś niedziałający od lat ośrodek. I to, co było w nim takiego ciekawego i nietypowego, to to, że na wewnętrznym dziedzińcu tego budynku była kiedyś kawiarnia. I jak tam wszedłem, okazało się, że niewietrzony, nieotwierany, nieogrzewany budynek tam, nie wiem, od trzydziestu lat, on cały pokrył się grzybem, takim pleśnią. Po prostu tam ta przyroda totalnie w niego weszła. Z racji tego, że no ewidentnie był przez ten czas nieodwiedzany, to wszystkie stoły, krzesła, szklanki stały w miejscu i to wyglądało po prostu tak postapokaliptycznie, jak potrafią zrobić to scenografowie seriali.
W pewnym serialu.
Tak. Także właśnie zobaczenie takiego postapokaliptycznego świata to jest bardzo fajna rzecz ekscytująca. Nie byłoby źle, jakbyśmy na chwilę zniknęli ze świata. I to jest ładna puenta, <laughs> widzisz, prawda?
Niespecjalnie optymistyczna właśnie być może, ale
Optymistyczna. Słuchaj, dla Ziemi jest optymistyczna, a Ziemia to my, więc i dla nas też.
tak, ważne, że dla Ziemi jest to ciekawa myśl i warto z pewnością czasami pojechać w kompletnie nieznane miejsca. O tym właśnie opowiedział nam podróżnik i fotograf Cosmoderna, a to był podcast Max dziesięć minut, dlatego że o tym wszystkim mogliście posłuchać bez cukru właśnie w dziesięć minut. Do zobaczenia w następnym odcinku.